Dobra, to potestujemy, czy jak zmienimy wydarzenie, czy będzie lepiej. To mnie zastanawia, bo ostatnio to pomogło, nie? Wziąłem, zresetowałem, zresetowałem i było git. Zobaczymy teraz. Jak nie, no to cóż, anulujemy, no bo co mam zrobić? Prawda? Przecież nic nie zrobię, nie? Coś się na YouTubie po prostu odpierdala i nie ma na to wpływu. Bo nie ma sensu się denerwować na to, to nie jest moja wina. Próbuję odpalić pogląd na komórce i tragedia jest, nie? Dalej jest ta sama tragedia. Chyba to nic nie dało, wiecie? Chyba to nic nie dało. Dalej jest chujnia. Chujnia z grzybnią. Chujnia z patatajnią. Ta, YouTube ma downa ostatnio, niestety, no. Z przykrością to stwierdzam, że moja ulubiona platforma daje dupy ostatnio.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
W chuj daje dupy ostatnio. Laguje, laguje, wiem, widzę. Co tam, jak widzisz, muli jak jasna cholera, nie? Tragedia jest teraz po prostu. Nie da się grać. Mówię, najlepsze jest to, że to wina YouTube'a, nie? W tym wszystkim. Wszystko na zielono mi się świeci w OBS-ie i chuj, nie? Chuj w to. No jest tragedia w tej chwili, nie? Ta, w ostatnich czasach to jest tragedia właśnie, cały czas muli, nie?
No, chwilę pogram, zobaczę, wiecie, zobaczę, czy to ma sens, ale chyba nie, nie. Jak jest minuta bez laga, to nie licz tego. Jak będzie 15 minut bez laga, Hishiro, to wtedy powiedz, że nie ma laga, okej? Mówmy się tak. Co, chuj ci po minucie. Jak to zaraz znowu będzie mulić. Chuj po chuj, wiesz, co minuta ci da. Nic ci minuta nie da. Jak 15 minut będzie, nie? To wtedy można powiedzieć, że już jest okej, że już nie laguje, że już jest git. Nie sądzisz? <laughs> No to brzmi lepiej niż minuta? <laughs> No wiesz, minuta może podziałać dobrze i co z tego, nie? Jak zaraz pierdolnie znów. Ta, zobacz, czy masz live'a na żywo bez kitu. Ja mam 2 minuty mi się spóźnia. Jest cholernie duży lag niestety, nie? Dobra, może znajdę tą nieszczęsną tą wodę święconą tutaj. A nie, wytrychów nie mam, bez kitu, ja nic już nie odkryję. Nic już nie odkryję. Muszę tygla złapać jakiegoś. Tylko tu tygla raczej nie znajdę. Dobra, wracamy, musimy iść do tygla. To inaczej zrobię, wczytam po prostu grę. I wyjdę sobie tutaj. Od kiedy tu jestem, może z 8 sekund obejrzałem. Ja pierdolę, nie?
You find out what it is you need to do.
Masakra.
You've never backed down from anything in your life, and you maybe should have. You go through Night City knowing a stray bullet could end you while hanging down, but that's never stopped you from taking action, going where you needed to go, and it won't stop you now.
No tak nie, to się grać nie da, nie?